Nick Olij został nowym bramkarzem P S V Eindhoven. Były golkiper Sparty kosztował między dwoma a trzema milionami euro, w zależności od tego, jakim źródłom ufać. dwudziestodziewięciolatek odchodzi ze Sparty Rotterdam jako zawodnik doświadczony, jako zawodnik, który w Rotterdamie doczekał się roli kapitana, jako zawodnik, który całkiem sporo razy był już powoływany do reprezentacji Holandii. Nie zaliczył wprawdzie w niej jeszcze debiutu, ale sam fakt, że otrzymywał takie powołania i że nadal je otrzymuje, jest dosyć wymowny. dwudziestodziewięciolatkiem w przeszłości interesował się Ajax, w przeszłości interesował się nim również Feyenoord i to były dosyć głośne informacje, także raczej coś tam prawdy w tym wszystkim było. Ostatecznie jednak ląduje na stadionie Philipsa, gdzie zastąpi Waltera Beniteza. Argentyńczykowi kończy się bowiem kontrakt, którego z P S V nie przedłuży, no i ekipa z Eindhoven potrzebowała nowej jedynki. Uważam, że jest to transfer w miarę bezpieczny, ale niezbyt spektakularny. Beniteza osobiście ceniłem wyżej, e, niż Olaja, ale to też nie jest tak, że tutaj powinien być jakiś dramat. Wydaje mi się, że mm, mając też Drommela na ławce, jeżeli ten zostanie w klubie również, P S V ma bramkę obsadzoną, może nie spektakularnie, ale naprawdę solidnie. Wystarczająco solidnie, żeby myśleć o obronie tytułu mistrza.